Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. No i muszę Wam powiedzieć, dzisiaj jestem naprawdę szczęśliwy, że mogę Wam przedstawić kolejnego już Bandita 1250, bo faktycznie na przestrzeni ostatnich chyba 2 tygodni mieliśmy też Bandziora, też 1250 w szarym kolorze, też był w stanie, moim zdaniem, picobello. No i kurczę, znowu, słuchajcie, kolejny bandzior, tym razem w białym kolorze, ale znowu tak świetnie zachowany. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że faktycznie mamy szczęście, czy po prostu jesteśmy w tym dobrzy, bo znajdujemy naprawdę mega fajne kąski. No, mamy tego oczywiście świadomość, to nie jest tani Bandit. Jeżeli szukacie czegoś taniego, okazyjnego, to na pewno nie tutaj, ale jeżeli szukacie czegoś sprawdzonego, czegoś bezwypadkowego, czegoś w fabrycznej warstwie lakieru, czegoś przygotowanego do sezonu i z udokumentowanym, oryginalnym przebiegiem, no to niestety worek gotówki, który musicie do nas dostarczyć, musi być troszeczkę większy, ale przynajmniej macie naprawdę fajnego pewniaka. Więc jeżeli ktoś jest takim detalistą, zwraca uwagę na detale i lubi mieć coś ładnego, no to ja go serdecznie zapraszam do krótkiej prezentacji właśnie z Banditem 1250 w roli głównej. Zobaczcie sami. Suzuki GSF 1250, bo taka jest jego nazwa modelowa, ale to jest oczywiście Bandit 1250S, czyli ta wersja z owiewką z przodu. No ewidentnie taki segment sportowo-turystyczny, chociaż no, można też troszeczkę z niego wyciągnąć z Nakeda, mimo że no, ta owiewka z przodu jest, więc nie jest to taki typowy Naked, no ale wciąż promień skrętu na bardzo dużym poziomie. Jednocześnie, słuchajcie, ten Bandit 1250 ma to do siebie, że to jest moim zdaniem jeden z niewielu motocykli, który wciąż jest taki całkiem fajny, kompaktowy, a jednak silnik na pokładzie no ponad litr, 4 cylindry w rzędzie, więc ten piec wcale nie jest taki malutki, ale sam motocykl, mimo że no oczywiście też nie jest jakąś kruszynką, no to też nie jest jakąś krową wielką, więc jeżeli gdzieś tam faktycznie chcesz mieć coś, co będzie i fajne, zwinne do miasta i za miasto też się nada, no bo jednak owiewka fajna jest, więc autostrada 160 na godzinę nie stwarza tutaj żadnego problemu nawet z wiatrem. No oczywiście nie mówię, że to jest prędkość maksymalna, bo oczywiście się rozpędza więcej, ale no przy tej prędkości z reguły w nakedach już jest walka o życie, no tutaj z owiewką jest wciąż całkiem przyjemnie. No to naprawdę ten Bandit jest, ja bym powiedział, bardzo uniwersalny. Nawet o tyle on jest fajny, że przez to, że jest całkiem fajnie umiejscowiony środek ciężkości i on jest generalnie taki nie za duży, no to nawet osoby z niższym wzrostem będą sobie na nim fajnie radziły, ale za to na przykład wysokość siedzenia jest dość wysoko, więc no ktoś, kto ma, nie wiem, no faktycznie i 100 kg wagi, no to też na takim bandziorze będzie wyglądał fajnie. No i mocy na pewno mu nie zabraknie, no bo te 1250 w rzędzie, no to już jak się go przyciągnie na tych obrotach, no to już się robi całkiem, całkiem przyjemna moc. Słuchajcie, no 72 kW, no to tu jest tam ponad 100 koni mocy, więc tutaj już wcale nie jest to taki mały, mały zawodnik. No ale przede wszystkim, no szczerze to zastanawiałem się przy poprzednim modelu, bo poprzednio mieliśmy też takiego siwego Bandita, no sprzedał się praktycznie w kilka dni i tam myślałem, że to jest stan zachowania naprawdę taki mega pedantyczny. No i przyznam szczerze, no tutaj no kolejny Bandit i znowu widzę, że on jest zachowany bardzo dobrze, więc albo to jest kwestia po prostu naszego szczęścia, Albo faktycznie te bandity są tak fajnie wykonane z takich materiałów, że ta stopa czasu odciska się na nich po prostu wolniej. No bo zobaczcie, Bandit tutaj w tym przypadku 2013 rok, wersja oczywiście z ABS-em na oba koła, zobaczcie, macie tutaj te małe tarczki. Więc ABS, mega fajny temat, że już w takim motocyklu ten ABS się znalazł. Motocykl oczywiście bezwypadkowy i to jest gwarancja, my Wam to napiszemy na fakturze, nie ma, że jest inaczej. Jeżeli ktoś ma choć troszkę pojęcia na temat motocykli, obejdzie go dookoła i już będzie wiedział, że faktycznie chłopaki wiedzą, co mówią. No ale co za tym idzie, no motocykl oczywiście cały w oryginalnym lakierze, od tylnego zadupka przez nawet tą rączkę, zbiornik paliwa, boczne elementy czachy, przednie część czachy, błotnik z przodu, to wszystko jest w fabrycznym lakierze, z fabrycznymi, słuchajcie, naklejkami, więc łącznie z tą naklejką, czy z naklejką ABS, czy tutaj z naklejką tą Suzuki, to wszystko jest w serii od nowości. No i powiem wam szczerze, to, że jest fabryczny lakier od nowości, no to nie jest jakiś fenomen, no bo to się zdarza dość często. Ale tak jak tutaj po 11 latach ten lakier też jest ładny, czyli nawet jak ktoś jest, nie wiem, no mówię, takim pedantyczny i obejdzie ten motocykl dookoła, no to tak na dobrą sprawę na lakierze, no ciężko znaleźć jakąkolwiek skazę. Chyba jedyne, co znalazłem obchodząc go dookoła, no to słuchajcie, tutaj w obrębie zbiornika to jest taki malutki odprysk lakieru. Aczkolwiek to jest taki, słuchajcie, detal. Myślę, że gdzieś tam to jest kwestia tego, że ktoś wsadził tu kluczyk, a drugim kluczykiem po prostu tu obił, więc to by mogło się wydarzyć, ale naprawdę to jest detal. Reszta tu zbiornika, czy po rantach, czy gdzieś żadnej wgniotki, żadnej jakiejś rysy. No tu mamy elegancki tankpad, który też gdzieś tam nam trochę chroni. Siedzenia są ładne, nie przetarte, żadnej gdzieś tam skazy na tym nie ma. Układ wydechowy, Bossa, też mega fajny z tego względu, że to nie, słuchajcie, no oczywiście kolektory i tak dalej to jest chrom, a sama końcówka, zobaczcie, ona jest z takiego jakby ciemniejszego chromu, czyli to nie jest taki lustrzany, oczywiście świeci się jak nie wiem, ale to jest taki ciemniejszy chrom, więc całkiem fajne wrażenie to sprawia, więc to nie jest takie typowe lusterko, tylko takie ciemniejsze lusterko, więc fajnie to wygląda. Oczywiście też nigdzie nie przyrysowany, same dekle silnika znowu ładniutkie, ten sam silnik nie jest jakiś, nie wiem, utleniony, żadnych odprysków lakieru, bardzo ładny piec. Żadnej tutaj, mówię, rysy, zarysowania nie ma. Na kolektorach to samo, nic się tutaj, żadnej wgniotki, broń Boże, nie ma. Same chłodnice, w sensie chłodnica, zobaczcie, jaka ładna po 11 latach. No gdzieś tam jakieś parę owadów chyba się na nią przylepiło, ale generalnie jest wciąż bardzo ładna. Felgi nie mają jakichś obtarć na rantach. Więc taki jest, no mówię, jak ktoś zwraca uwagę na detale, no to ten motocykl wciąż będzie mu się podobał, bo z każdej strony, gdzie by tu nie spojrzeć, no to jest taki ładny, estetyczny, świeży, a jednak te 11 lat już mu gdzieś tam zleciało, więc nie jest to taki może aż nowy, nowy sprzęt. No ale tak, to jedną rzecz mamy już, że tak powiem, obgadaną, motocykl bezwypadkowy. Druga rzecz, motocykl ma bardzo niski przebieg, jak na motocykl, słuchajcie, z tego segmentu, no bo wciąż to jest sportowo-turystyczny. Oczywiście niektórzy będą ten motocykl traktowali stricte jako motocykl na dojazdy do pracy, więc wtedy tych, nie wiem, kilometrów załóżmy, że może nie będą jakichś wielkich trzaskać, no ale są też tacy, którzy podejrzewam, że kupują to po to, żeby faktycznie tym podróżować, no więc te przebiegi bywają różne. No w tym przypadku moim zdaniem jest bardzo mały przebieg. Przekręcam kluczyk.
Może nie aż tak mały jak w tym poprzednim, bo tam faktycznie było jakoś turbo mało. Tutaj mamy 36 100 km od nowości, czyli po 11 latach macie raptem 36 tysięcy, co daje no jakieś tam 3000 na rok, no to raczej to jest ta niższa granica i wciąż myślę, że to jest taki przebieg, z którego za świecą szukać. Ale no nie byłoby w tym nic fenomenalnego, gdyby nie to, że to jest przebieg w 100% oryginalny. I jak Wam to potwierdzić? No słuchajcie, oprócz tego, że my Wam to napiszemy na fakturze, więc też jesteśmy tego pewni, bierzemy to na klatę. No a dwa, słuchajcie, mamy parę fajnych dokumentów, które to potwierdzają. Myślę, że najfajniejsze to są dwa wyciągi z ostatnich badań technicznych, czyli takie jakby kartki po prostu z przeglądu technicznego, który był robiony. No i to ciekawe, jeszcze na terenie Niemiec. I to, co jest fajne, że macie ostatnie badanie na przykład z 2022 roku, czyli 2 lata temu, bo w Niemczech robi się badanie techniczne motocykli co 2 lata. No i wtedy 2 lata temu dokładnie miał 29 900 przebiegu. I to, co jest fajne, że po kolejnych 2 latach, czyli 16 kwietnia, czyli można powiedzieć, że niedawno, ten motocykl znowu był na badaniu i miał 35 580. Co nam to daje? No daje nam to, że no mamy tego już potwierdzenie, że po 11 latach ten motocykl miał 35 tysięcy za granicą, a nie wiem, 70, no więc przez te, słuchajcie, no 3 czy no 3,5 miesiąca od wtedy do dzisiaj, no nie zdążyłby klepnąć kolejnych 50 tysięcy, żeby mieć to w pamięci, więc fajnie, że takie kartki są. One oczywiście do rejestracji potrzebne nie są, ale dla samej świadomości, że ten przebieg jest oryginalny, to jest. Więc bardzo niski przebieg udokumentowany, znowu robi to robotę. Druga rzecz jest taka, że do tego motocykla mamy też parę fajnych gadżetów, jak chociażby nawet, słuchajcie, książkę serwisową, a właściwie to nie jest książka serwisowa, to nawet nie jest instrukcja obsługi, to jest jakby serwis manual, czyli tak jakby cała książka napraw do tego motocykla w języku niemieckim. Mega to jest fajny temat. Podejrzewam, że to jest bardzo wartościowa książka, która pewnie na terenie Niemiec kosztuje w okolicach 200 zł do motocykla. No a w tym przypadku naprawdę, no myślę, że się długo z tego nie skorzystacie, ale jest tu bardzo fajnych parę elementów opisanych nawet na obrazkach, jakbyście chcieli samemu zrobić jakieś serwisy typu regulację zaworów, cokolwiek, naprawdę można z tej książki dowiedzieć się dużo. No, dajemy Wam taką książeczkę w prezencie, myślę, że jest to fajny temat, nawet sobie postawić na szafce i zrobi to robotę. No i, ale myślę, że ważniejszą rzeczą jest to, że my dołączamy też do motocykla naszą książkę serwisową, tu będzie wpisany serwis, jaki w tym motocyklu wykonaliśmy. Mamy to w zwyczaju, że jak maszyna do nas przyjeżdża, to nie jest tak, że robimy szybkie mycie i od razu w ogłoszenie, tylko my go realnie sprawdzamy. Jeżeli widzimy, że coś przy motocyklu jest do zrobienia od zaraz, to robimy to my już z góry. I tak też było w tym przypadku, choć przyznam szczerze, że naprawdę motocykl przyjechał już w fenomenalnym stanie, bo większość podzespołów była fajna. Słuchajcie, opony, komplet opon Metzeler z 2022 roku, przednia guma super, jeszcze daleko jest do ogranicznika, mięciutka, ładna opona, tylna opona to samo, 2022 rok, też Metzeler tej samej serii, daleko jeszcze do tych ograniczników, bardzo ładna guma, ładna, mięciutka, 2022 rok, więc opony moim zdaniem spoko. Tarcza z przodu, z tyłu bez żadnego rantu, ani z przodu tarcze, ani z tyłu tarcze nie mają żadnego rantu, więc to też mega fajny temat. Klocki z przodu są jeszcze w porządku, No, tylna tarcza bez rantów, klocki myślę, że już tak no, ostatni sezon na tych klockach przejdziecie, no ale jeszcze szkoda ich wymieniać, moim zdaniem też do zostawienia. Zestaw napędowy, widać, że ktoś całkiem też niedawno go wymieniał, złoty łańcuch Dida, nie odchodzi od zębatki, jest jeszcze sporo naciągu, więc tak samo do zostawienia. Zawieszenie z przodu suche, nic się z tym nie dzieje, sam silnik chodzi perfekto, nic tutaj do przyczepienia się nie ma. Co my zrobiliśmy, to serwis olejowo-filtrowy, czyli standardowo nowy olej w silniku, zalaliśmy go Motulem 1047 100, czyli tym droższym czerwonym syntetykiem. Macie tutaj to już wlane pod koreczek, więc fajnie, że ten serwis olejowy jest zrobiony. Na start nie musicie przy tym motocyklu moim zdaniem robić nic, więc to też jest fajna informacja, że kupicie to i od zaraz możecie jeszcze ten sezon sobie wykorzystać. No i kolejną rzeczą dodatki, słuchajcie, no też jest parę fajnych gadżetów, raz, że zobaczcie, troszeczkę wyższa, z większym takim garbem, przyciemniana szyba MRA na pokładzie. Kierunkowskazy dużo mniejsze, takie delikatne, dymione, ale oczywiście z homologacją, więc kierunkowskazy i z przodu, i z tyłu troszeczkę mniejsze. Co ciekawe, to jest drugi już Bandit, który też ma taką fajną, przyciemnioną lampę, ale znowu z homologacją, więc wszystko, że tak powiem, legitnie, ale LEDowa lampa, myślę, że dużo fajniej to wygląda niż taka typowa czerwona. Fajnie to ze sobą współgra. No, układ wydechowy Bossa, myślę, że też no, nie da się tego odmówić, że teraz, że to wygląda trochę fajniej. No i oczywiście ma swoje, że tak powiem, plusy względem dźwięku. Oczywiście ma DB Killer w zestawie, teraz jest włożony, więc tak naprawdę z tą wkładką śmieszną, wygłuszającą, no to ten dźwięk tego motocykla jest taki bardzo, bym powiedział, zbliżony do oryginalnego, ale po wyjęciu tej wkładki, no to już się ten dźwięk zrobi taki naprawdę mocno, mocno basowy. Zobaczcie, paski na felgach, niby to jest taki akcent delikatny, ale te białe paseczki nadają znowu takiego, no takiego klimatu, no pasuje do całokształtu. Myślę, że też taki troszeczkę sportowy charakter się w tym motocyklu pojawia. Co więcej, szersza i czarna kierownica, która też w standardzie chyba jest w innym kolorze, ale to też myślę, że mega fajnie to tutaj współgra i ta pozycja jest bardzo fajna. Uchwyt na telefon chyba jakiś dedykowany do jakiegoś uchwytu, no przyznam szczerze, nie chcę skłamać, ale no jest taki uchwyt na telefon. Ładowareczka dołożona, słuchajcie, w sensie pod właśnie ładowarkę na telefon, czy tam jakieś nawigacje, więc też fajnie, że taki bajer tutaj jest. No a w serii, no słuchajcie, hydrauliczne sprzęgło, zawsze na pokładzie fajnie, zupełnie inna praca, no żadna linka tam się nie szoruje, więc to taka jest mega fajna precyzja, nawet po wielu latach bardzo fajnie to sprzęgło sobie pracuje. Motocykl oczywiście na wtrysku, z układem ABS, więc no powiem szczerze, że jest to jeden z lepszych motocykli moim zdaniem w tym segmencie w ogóle do kupienia. Więc jeżeli szukacie czegoś pewnego, sprawdzonego, no to głupio się powtarzać, ale naprawdę myślę, że tutaj zawodu nie będzie żadnego. Dwa kluczyki do motocykla oczywiście, więc tutaj też pełen komplet, tak jak być powinno. Nawet tutaj ktoś zadbał o taki detal, jak zobaczcie, tutaj jest taka gumeczka, która osłania półkę zawieszenia górną przed rysowaniem się od tych drugich kluczyków, więc o, zobaczcie, to zamiast się tak szurać, to jest elegancko, fajnie przysłonione, więc też fajnie, że no widać, że ktoś o ten motocykl bardzo dbał, bardzo gdzieś tam powiem fajnie i skrupulatnie go czyścił, mył, więc tutaj nawet nie było jakiegoś problemu z fajnym doczyszczeniem tego pojazdu. No i górna liga, no nie ma co się Nie ma co się tutaj czarować, górna półka, jeżeli chodzi o motocykle. Jeżeli szukacie czegoś sprawdzonego, to właśnie to się Wam nada. Zapalę go, przekręcam kluczyk, słuchajcie, czerwony guzik w dół, przekręcam kluczyk, klikam sobie zapłon, a, sprzęgiełko, elegancko wciskam sprzęgiełko, klikamy zapłon. Zobaczcie, że jest na wtrysku, samo to się wszystko dozuje, my sami nie robimy tak na dobrą sprawę przy tym motocyklu nic, fajnie się to, że tak powiem, zachowuje. No i na dobrą sprawę 4 cylindry w rzędzie, to zawsze będzie dodawało takiej adrenalinki. Na początku jak będziecie wsiadać na tą maszynę, to jestem pewien, że nogi się będą trzęsły, więc tutaj emocji Wam na pewno nie zabraknie. LEDowe podświetlenie rejestracji od razu z tej lampy, więc zobaczcie, no taki znowu troszeczkę nowocześniejszy akcent. Też fajnie to wygląda. Światełka krótkie, długie, krótkie, długie, mryganie. Sprawdźcie sobie od razu kierunkowskazy na podstawie awaryjnej. Elegancko śmiga. Teraz włączymy sobie klakson, światło stop przedniego hamulca, światło stop nożnego. Tutaj mamy obrotomierz. No, powiem Wam szczerze, wiem, że to może dziwnie brzmi, jak po prostu człowiek obchodzi wokół tego motocykla i tylko chwali, ale moim zdaniem, jeżeli są tak zachowane motocykle, to chwalić je trzeba, żeby je trochę wyróżnić od tego rynku. No bo jednak w Polsce brzydkich motocykli w internecie, umówmy się, nie ma. Wszystkie są piękne, wszystkie są ładne, wszystkie są po serwisie. No jak przychodzi co do czego, to się okazuje ząg. No a w tym przypadku naprawdę chętnie zawieziemy Wam to na koniec Polski i zawodu absolutnie nie będzie. Więc tak, ja od siebie zapraszam Was serdecznie do nas do Żyrardowa. MotoRW, wpiszcie sobie w Google. Zapraszam, zrobimy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach, będziecie mogli sobie usiąść na tego Bandita, przymierzyć się do niego, nawet nim przejechać, więc też nie bronimy, jak najbardziej, a nawet zachęcamy. No ale pamiętajcie, możecie też do nas zadzwonić, powiedzieć, skąd jesteście i zamówić sobie transport tego motocykla pod swój dom, a właściwie to zamówić sobie oględziny tego motocykla pod swoim domem. Czyli wy nawet nie kupujecie go w ciemno, tylko możecie do nas zadzwonić, powiedzieć, przyjedźcie do nas, my sobie go obejrzymy, jak będzie w porządku, to wtedy za niego płacimy. I to też jest do zrobienia. Wystarczy do nas zadzwonić, powiedzieć, skąd jesteście, my wam transport takiego bandziora pod waszą hawirę wycenimy przez telefon. No i tak na dobrą sprawę to wy z góry płacicie tylko za sam transport motocykla, a całą resztę za maszynę dopiero na miejscu u siebie pod domem. Jak już go sobie zobaczycie, sprawdzicie i przetestujecie. Więc myślę, że to jest całkiem Spoko opcja w obie strony. Gorąco do niej zachęcam i zapraszam. My wtedy oczywiście dostarczymy Wam motocykl z kompletem dokumentów, czyli już z przeglądem technicznym, z fakturą od nas, ze wszystkim, co potrzebujecie, żeby iść prosto do wydziału. Tam rejestracja kosztuje całe 120 zł. Po wyjściu z wydziału robicie ubezpieczenie i koniec. Żadnej akcyzy, recyklingu, cła skarbówki już do motocykla nie płacicie. Więc myślę, że to też jest spoko opcja. Przypomnę jeszcze na koniec, że motocykl możecie też nabyć na raty, więc jeżeli macie do tego jakieś pytania, napiszcie nam chociażby nawet SMS-a, my przekażemy Wasz numer dalej i na pewno ktoś się z Wami skontaktuje, żeby takie finansowanie z Wami obgadać. No i co? No chyba tyle, nie ma co przedłużać. Myślę, że to jest właśnie jeden z tych motocykli, przy których jeżeli cenicie swój czas, nie chcecie, że tak powiem, marnować go, no i też kosztem po prostu troszeczkę wyższej ceny, to śmiało łapcie za telefon, jestem po drugiej stronie, dogadamy się z pewnością i cóż, na tę chwilę znikam. Widzimy się na kolejnej prezentacji. Lewa w górę, do zobaczenia. Hej!